Naszym kolejnym bohaterem jest słówko should i shouldn't w przeczeniu, czyli powinno się bądź nie powinno się. Should i shouldn't wykorzystujemy do tego, żeby dawać komuś rady, mówić, co się powinno w danej chwili zrobić, mówiąc na przykład o zwyczajach w innych krajach. No, przykłady na to. Konstrukcja tworzenia zdań z should i z shouldn't jest następująca. Czasowniki przekładowe. Wear, buy, go, open. Nosić, o ubraniu, buy, kupować, wear, przepraszam, go, iść i open, otwierać. Więc komu damy jakąś radę? Ty jedziesz w jakieś zimne zakątki świata. You should wear warm clothes. Powinieneś nosić ciepłe ubrania. On jedzie w jakieś nieznane dla niego miejsce, rejony. Doradzimy mu: you should buy a map. Pewnie wie, no ale. Wiemy, że jakieś miejsce jest niebezpieczne, więc możemy poradzić: she shouldn't go there. Tak? Ona nie powinna tam iść. Albo you shouldn't go there. Ty nie powinieneś tam iść. Widzimy w sali zamkniętej w lato ludzi, którzy się męczą z gorąca i patrzymy się na nich zdziwieni i mówimy: they should open the window. Oni powinni otworzyć okno. Albo jest zima i ktoś otwiera okno, cały czas jest zimno i mówimy no, they albo he shouldn't open the window. On nie powinien otworzyć okna. He should close the window. On powinien zamknąć okno. No jak to wykorzystać w kontekście? Poprzednie rzeczy były takie, na przykład I am going to visit Russia. Zamierzam odwiedzić Rosję. To konstrukcja, która już była omawiana. It may be, może być. It may be cold there. Może tam być zimno. Jak możemy wykorzystać nasze should? No. You should take warm clothes. Powinieneś zabrać ciepłe ubrania. Jakiś inny przykład. They are going. Oni zamierzają buy books. Oni zamierzają kupić książki. Mówimy, one mogą być drogie. They may be expensive. One mogą być drogie. No i co możemy poradzić? Oni powinni wziąć więcej pieniędzy. They should take more money. Tu mamy nasze should. Powinno się coś robić. Więc po should dajemy zwykły czasownik, nie zmieniamy, akurat tu przez przypadek ten sam. Nie zmieniamy nic w nim. Przed should stawiamy osobę, która powinna coś według nas albo według kogoś innego wykonać, albo nie powinna czegoś wykonać. Nie ma żadnych zmian czasownika po should, po shouldn't. I to wszystko. Dziękuję bardzo.